Dzień dobry, z tej strony Szymonerro. Tak, to ja. I to jest film. Co to jest? To jest Minecraft. Tak, pierwszy raz na tym kanale. Mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie. Ogólnie tak, to jest Minecraft. I możecie na samym wstępie zostawić łapkę w górę i subika na tym kanale, bo to oczywiście motywuje do e, dal- nagrywania dalszych odcinków dla was. I no, cieszy moje serce po prostu. <laughs> Nie no, żartuję. Yy, w ogóle naprawdę bym bardzo był wdzięczny, jakbyście zostawili lajka, czy na przykład subika na tym kanale, czy jakiś komentarz chociaż. Naprawdę. I to jest akurat speedrun. Speedrun. Nie, nie, ocena, nie oceniajcie, jak ja gram po prostu. Nie umiem jeszcze do końca w to grać, bo ja naprawdę mało w to gram. Naprawdę mało, także no. Mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie. To ogólnie chyba będzie taki dłuższy troszkę odcinek. Właśnie. Mam, jak to, nie wiem jak to się nagra, ale mam nadzieję, że to dobrze się nagra. Ogólnie troszkę są lagi, ale... Kurczę, czemu to jest pustynia? Ja co ja mogę powiedzieć? Ogólnie przepraszam was bardzo serdecznie, bo nie było filmów, tak wiem, bo jakby, bo jeden mój widz się pytał, e, Mateusz Drewek, możecie do niego wbić na kanał i on mi się, mnie się pytał, czy ten, znaczy e, jakiś mój widz, nie wiem doka- do, dokładnie kto to był, ale te możecie wpaść do Mateu, do Mateu, na, na kanał Mateusz Drewek i możecie go zasubskrybować, dać mu jakiś komentarz i jak, jakąś łapkę. I ja bym chciał odpowiedzieć na ten komentarz. Nie wiem, kto już to napisał, ale się ktoś pytał, czy będą shortsy. Tak, będą, ale jeszcze po prostu nie ma, bo ja wam mówiłem, że w środę i w, pią- w środy i w piątki będą filmy, a ten, a w niedzielę będą shortsy. Ale akurat nie udało się żadnego shortsa wrzucić na niedzielę, bo ogólnie po pierwsze nie miałem materiału, chciałem w niedzielę nagrywać, ale to się nie dało. I po prostu jak nie ma się materiału, no to się nie wrzuci, no log- logika, no prosta, nie? I choćbym chciał wrzucić, to i tak nie miałem materiału. Nie, i właśnie mam nadzieję, że to się dobrze przyjmie i że to mi się fajnie nagra.
Naprawdę nie wiem, co bym mógł jeszcze powiedzieć. Uwierzcie mi naprawdę, że miałem z kilku gier już nawet nagrane, ale po prostu to jakby miałem to nagrane, ale jakby to nie było to, co ja bym chciał, że to było takie jakby byle jakie. No, w razie czego by był materiał, ale to nie było takie naprawdę, uwierzcie mi, że to nie, nie było dobre. Po prostu to... Ale po prostu mi serce się raduje, że cały czas dochodzą jakieś wyświetlenia czy coś, bo naprawdę to fajnie. Ogólnie jak widzę po waszych wyświetleniach, komentarzach i łapkach, to się nawet chce nagrywać. Bo może teraz akurat nie jest za dużo wyświetleń, bo to są początki jakby mojego nagrywania i w ogóle. No nie. Czemu tu jest? Nie. Pustynia, gdzieś jakieś drzewo. Ogólnie teraz to nagrywam z telefonu, tak wiem, bo, bo jeszcze się nie nauczyłem, jak się nagrywa na przykład, nie wiem, z komputera czy z laptopa. Się jeszcze tego nie nauczyłem, ale się nauczę na pewno chyba. <clears throat> O, już się zaczyna inny biom. Szybko, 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 szybko. Ten film może być troszkę nudny, ale mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie. Ogólnie chciałem już Minecrafta nagrać prędzej, no ale jakby... Nie wiem, jakby się nie dało. Dzisiaj jest tak, ogólnie to nagrywam w czwartek i na jutro wam to wrzucę. Bo akurat zobaczę, czy to będzie dobry materiał, czy nie. Bo naprawdę nie wiem, jak to się nagra. O, mamy tam już jakieś drzewa, super. Ale nie dziwcie się, że to tak laguje, bo naprawdę ja już dawno nie, nie używałem w ogóle tego sprzętu, nie? W ogóle na tym nie grałem, bo ja tak to w ogóle ja nie gram. Szczerze mówiąc.
Oj. No nie wiem, czy to wypali ten Minecraft, ale mam nadzieję, że tak. O, naprawdę. Już miałem z-, z-, dużo gier nagrane Minecrafta, ale no niestety to nie było to, co ja bym chciał. No niestety, tak czasami bywa, bo naprawdę miałem trochę nagrane z różnych gier, ale to naprawdę nie było to, co ja bym chciał. Nie wiem, czy można to nazwać speedrunem, co ja robię, bo to jest powoli, ale... No. Bo ja jeszcze tak szybko jakby tego nie umiem robić, ale mam nadzieję, że się potem, <laughs> że się poduczę. Szybko. O nie, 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 nie. Cimu, cimu, cimu. O, owca. O, padła. Mam nadzieję, że to się fajnie przyjmie. Mam naprawdę taką nadzieję. Bo jeżeli to wypali, to ja naprawdę będę szczęśliwy. Szczęśliwy. O, co tu jest? Wezmę szybko, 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 szybko. Już potwory są. Ogólnie jak zginę, to już się skończy w ogóle odcinek. O, ja wiem! To będzie taka seria, że jak zginę, to się kończy odcinek. O! O nie, szkieletony, sio, sio. Nie dziwcie się, że ja to trochę słabo robię. Ale dobra, widzowie, nara!